W jednej z poprzednich rolek obiecałam Wam, że opowiem o bólowych sygnałach psów. Psy nie umieją rozmawiać. Ale chwila. Jeżeli język migowy to na 100% język tylko bez słów, to czemu uważamy, że psy nie umieją rozmawiać? Umieją. Umieją, tylko my nie umiemy tego języka. Pracując na co dzień jako technik weterynarii w lecznicy, która robi różnego rodzaju zabiegi chirurgiczne, często wydaje pacjentów i podtrzymuje potem z nimi kontakt. Lubię im zawsze pokazywać na sobie, na co zwrócić uwagę w domu w pierwsze dni po zabiegu. Sygnałów bólowych jest dużo, mnóstwo. Wszystko zależy od konkretnego osobnika. Warto zwrócić uwagę na każde nietypowe zachowanie, które obserwujesz u swojego psa.
I tak. Podkręcony brzuch w przypadku bolesności na terenie jamy brzusznej, przyspieszony oddech, niepokój, niechęć się położyć, kręcenie się, popiskiwanie ogólne i też przy dotykaniu bólowego miejsca.
Zesztywnienie w pozycji na sfinksa, w pozycji siedzącej albo stojącej, głębokie, ciężkie wydechy. Polidypsja, czyli zwiększone spożycie wody. Oglądanie się na miejsce bólowe i patrzenie się na właściciela. Drapanie, wylizywanie miejsca bólu. Wymioty, ogólne osłabienie, niechęć do chodzenia, zabawy, spaceru. Oczywiście sporo z tych sygnałów może być jednocześnie. Czy zdarzyło się Tobie obserwować bólowe sygnały u swojego psa, które nie wymieniłam w tej rolce? Napisz w komentarzach. I nie zapomnij obserwować. Dowiesz się dużo ciekawego. Do zobaczenia!